Witam was w kolejnym odcinku do mojego kanału i w kolejnym odcinku, piątym odcinku z Marvel Spider-Man Miles Morales na nowej grze plus na najtrudniejszym poziomie trudności, co lecimy chyba już na misję główną. Nie, na razie wywalono już na te gadżety, trochę zrobiliśmy, zostały nam dwa gadżety i za to już chyba osiągnięcia nie, osiągnięcia nie ma, ale i tak zrobimy tu dwa i tu jeden. Ale najpierw, najpierw gazety, bo za to jest po prostu osiągnięcie. No mi się główną się nie idziemy, nie idziemy na ten, ten, nie chcę mi się. Spotkaj się z film przy centrum naukowym. No.
Ślamazaro! Na górze! Drabiny chyboczą się bardziej niż kiedyś. Lepiej uważaj!
A, dlatego chciałaś się spotkać tutaj.
Tak się śpieszyłeś, że chciałam zwiać. Zaklinowało się, pomóż.
Nasza stara kapsuła czasu.
Nie zapomniałeś kodu?
Tak, to było... No to będzie...
Nie wierzę. Macie wreszcie zapamiętać ten kod. Nie zawsze będę mógł wam pomagać.
Zapamiętamy, zapamiętamy.
Zapamiętamy. <laughs> No. A ten, co chcecie włożyć do tego cacka?
Tajną kapsułę czasu. Więcej wiemy tylko my.
Bum! Brawo! Nic nie mówcie, nic nie zdradźcie.
Ej, Rick, już wiesz, czy weźmiesz tę robotę w Roxxon?
Co? Ty masz na nią chrapkę?
Może. Czekam, aż przyjdzie oferta.
Okej, konkurencja, co? Wiesz, wiedzą, jak mnie podejść. Chcą, żebym <clears throat> kierował grupą od czystej energii. Znacie mnie.
Czysta energia zbawi świat!
Czysta energia zbawi świat.
<laughs> Kocham mój nerdo fan club. O, zgadnijcie, kto dzwoni. Roxxon. Zaraz wrócę.
Chyba pamiętasz kod, co?
Eee... Ciąg Fibonacciego.
Ta. Nasza nagroda.
No wiesz, nasz konwerter energii robił wrażenie.
No. Myślisz, że wciąż jest na wystawie w naukowym?
No oby. Wow. Spójrz na nas. <laughs> Dwoje głąbów. A Rick jak zawsze elegancki.
Ta.
Coś się stało z Rickiem? Kłócicie się albo...
Nie. Nie, Miles.
Finn.
W porządku.
Dlaczego straciliśmy kontakt?
No, czas na mnie. Na razie.
Hej, następnym razem porozmawiajmy bez... bez tajemnic. Żadnych sekretów. Okej?
Ta. Mm, może. Jak będziesz na czas. Widzimy się, gnomie.
Przecież wiesz, że teraz jesteś niższa.
Nie tutaj.
No.
Po gimnazjum nie było wesoło. Finn poszła do liceum Midtown, a ja do Brooklyn Visions. Mieliśmy być w kontakcie, ale... Ech, liceum to zupełnie inny świat. Ach, dobrze było się spotkać z Finn. Powinienem znaleźć resztę kapsuł czasu. Ale to później. Muszę wrócić przed wiecem mamy.
Ta. Do domu.
Mógłbym użyć tego mojego superbiletu.
Hop.
Telefon jest, karta do metra jest. Masz klucz do domu?
Tak, mam.
Ech. No chodź, bo się spóźnimy.
No, ej! Stary, nawrzucam ci śniegu do kostiumu. Wciąż go masz na sobie?
Tak, no wiesz, tak na wszelki.
Będzie dobrze.
Ta.
Właśnie dlatego uwielbiam mieszkać w Harlemie. Targi uliczne, najlepsze jedzenie w mieście i świetna muzyka.
No, jest w porządku. Super to wygląda. Nie ma za co. O. Sorry.
W przyszłym semestrze muszę pójść z tobą na język migowy.
No.
Już praktycznie opanowałem español.
Ah, sí?
Za bardzo się
Desde cuando?
A tak? Od, od kiedy? No właśnie. I Roxxon oczywiście. I wujek.
Wujek Aaron, ciebie się nie spodziewałem.
Ulotnij się, zanim zobaczy mnie twoja mama. Kto to?
Przyjaciel Ganki. Pomaga mi z takim pajęczym projektem.
Aha. Masz o niego dbać. Zrozumiano?
Staram się, ale to niełatwe.
Stoję tuż obok.
<laughs> Bawcie się dobrze.
Ej, powiedziałeś mu?
Sam się domyślił. Opowiem ci wszystko w domu.
Powodzenia, pani Morales.
Dziękuję, Tim.
Ej, Roxxon chce naprawdę mieć wszystko na oku, co?
No tak.
Dobry wieczór, sąsiedzi. Ta okolica tyle straciła, gdy Roxxon zrównał z ziemią ten teren.
Hej, w porządku?
Przypomnę wam, tu była lodziarnia Paula, gdzie sprzedawali najlepsze lody w całym Nowym Jorku.
Ta, po prostu na... Mój tata na tamtym wiecu.
I żłobek Junipero, gdzie tak wielu z nas zaczynało.
Będzie dobrze, stary. O twoją mamę troszczy się wiele osób.
Kościół Świętej Teresy, którego chór wypełniał pieśnią całą okolicę w każdą niedzielę i środę.
No i? Jesteś Spider...
A teraz Roxxon przewozi przez miasto Nuform, swoje eksperymentalne paliwo. Ale nie mówi o ryzyku.
To wiadomość dla Roxxon. Człowiek, który wami kieruje, Simon Krieger, to zabójca. Ta plaza jest świadectwem wszystkiego, co robi. Nie pozwolę jej otworzyć. Underground nie pozwoli.
Mamy tu problem. Ani kroku!
Spokojnie, spokojnie!
No i gdzie uciekniesz?
Pomóż im, a ja twojej mamie.
No dalej! Stójcie! Ani kroku!
Pomogę!
Nie tak piętko! Do widzenia. Witam.
Ludzie, mieliśmy skupić się na Roxxon! To ciebie nie dotyczy, Spidermanie!
Wybraliście zły piec!
Do widzenia.
Przegraliście w metrze, przegracie i teraz! Miles, wróciliśmy. Nadia wiezie twoją mamę do szpitala. Co? Nic jej nie jest? Jakoś niefortunnie upadła na rękę. Nie przejmuj się, zajmiemy się nią. A co z tobą? Co robi Underground? Ten atak jest bez sensu. Myślałem, że chodzi im o Nuform, ale tu go nie ma. Muszę się dowiedzieć, co knuje Tinkerer. Okej. Podłączę się do twoich przyrządów. Spróbuję ci pomóc. Dobry pomysł. I Ganki? Dzięki, że pomogłeś mamie. Nie ma za co. Co to było?
Dobra. Ja P D.
Miles! Gracias a Dios. Gdzie jesteś?
Jestem w domu, ale mogę przyjechać do szpitala.
Nie, zostań tam, gdzie jest bezpiecznie.
Ale jesteś ranna, a jeśli coś ci się stanie, a mnie nie będzie?
Mijo, to nie to samo, co w ratuszu. Wszyscy są cali. Zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Entiende? Niedługo wrócę. Dam ci się nawet podpisać na gipsie.
Okej, mamo. Zobaczymy się w domu.
Te quiero. Wesołych świąt!
Hop.
Wujku, wszystko w porządku?
Tak. Próbowałem się z wami skontaktować. Gdzie jesteś?
Lecę na most Braithwaite. Był tam wybuch.
Dobra. Ale jak zjawi się Roxxon, to uciekaj, jasne? Będą szukali kozła ofiarnego i Tinkerer im nie wystarczy.
Dobrze. Będę uważać. Ten wybuch wyglądał groźnie. Muszę się śpieszyć.
Wiadomo.
Chyba plaza była tylko rozgrzewką. Albo zmyłką. Dalej, dalej! Ej, ej, ej! Nie ma strzelania do siebie, dobra?
Interesuje nas Nuform. Zostawcie całą resztę. Pozbądźcie się go, a potem bierzcie, ile uniesiecie.
Co ty robisz?
Nie.
Destabilizuję Nuform.
Padnij!
No i zajebiście.
Zajmijcie go.
Zniszczył ciężarówkę!
Miles, widziałem wybuch. Jesteś cały? Nic mi nie jest, ale... Widziałeś? Tinkerer to Finn! O mój Boże! Widzieliśmy się dzisiaj! Gdybym... Gdybym wcześniej się domyślił! To nie twoja wina, stary. Tak się cieszyłem, że ją widzę, że nie zwracałem uwagi. Muszę zwracać uwagę!
Teraz spróbuj się podnieść.
Bęk.
Nie ma Nuformu! Zniszczył go!
Most się rozpada! Muszę coś zrobić!
Ta eksplozja to twoja wina! Nie planowaliśmy tego!
Wzienia? A, fajnie, fajnie, fajnie.
Ludzie są tam uwięzieni! Muszę jak najszybciej pomóc tym ludziom!
Wzienia?
Ostatni. Specjalnie nic się nie leczyłem, żeby... A dobra, nieważne.
O Boże! Nie, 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 nie! Muszę zabrać ludzi z mostu, zanim się zawali!
Dobra, git.
Ogień!
Dawaj się, dawaj się.
Autobus! Nie możemy! Wszyscy wysiadać!
Oj, oj.
Spokojnie, trzymam was!
Ta.
Nie!
Dziękuję.
O rany! Ci ludzie są w potrzasku! Mam pomysł!
Bang, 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 bang. No, no, no. Dobra, git.
Musi być stabilniej. Muszą po czymś przejść.
Nie musisz kostium. Nie, mam pełny H P, ale się nie naprawił. To git.
O nie, nie, nie! Zatrzymam to!
Nawalam!
Jeszcze tylko kawałek! Jeszcze tylko... Nie!
Spidermanie! Dziękuję.
Git. Jest kostium już walony, o to mi chodziło.
To wszystko ja. Moje moce. Ja go wysadziłem.
Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu most zaczął się...
Jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne.
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Tak jest.
Nie! Nie jestem wrogiem!
Co wy robicie? Ocalił nas!
Ty! Ej, zostawcie go! To jeszcze dzieciak.
Nagrywam to! Zostawcie go!
Masz schować ten telefon!
Miałeś schować ten telefon!
No już!
Ej, weź ją zostaw spokój!
Wynocha! Nie będę powtarzał!
Ocaliłem ich!
Co jest? Gdzie on jest?
Czyli spadł?
Zepchnęli go?
Co się z nim stało? Czy przypadkiem Roxxon nie miał służyć miastu?
Sorry.
Chcieli mnie zastrzelić! W ogóle mnie nie słuchali!
Nic ci nie jest?
Nie wiem.
Jest z nami dzisiaj Simon Krieger. Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Braithwaite. Na, naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon.
Chcesz śniadanie?
No, no i zniszczyła most.
Co oni bredzą?
Roxxon już prawie pokonał Underground, kiedy...
Nie tak było.
Finn to Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu. I to przeze mnie zawalił się most.
Nie przez ciebie.
Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco.
Myślałem, że dasz sobie spokój.
Niby dlaczego? Miałam walczyć o swój dom. I będę.
Mogłaś... Mogłaś zginąć.
Nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz.
Mamo... Dulce de coco może być. Jeśli to nie problem.
Żaden problem.
Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić. Robić wszystko to, co Spider-Man.
Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu.
Dlatego chciałem, żeby tamten kostium był rozwalony, żeby to pasowało fabularnie, że tu jest. Yeah. Mm-hmm.
Tak! Co tam, Nowy Jorku?
Trzeba działać. O tak.
Hej stary, sytuacja robi się poważna, co? Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji.
Trzeba wymyślić krótszą nazwę. Dobre apki mają jednowyrazowe.
Fuck, sorry. Mm-hmm. Bo tylko się zobaczyć, bo to w sumie postacie. Dobra, i tak zakończymy ten, żeby jeszcze to i to.
Roxxon atakuje Underground. Muszę tam dotrzeć, zanim się rozkręcą.
Żeby to tylko i zakończyć odcinek. No, i ja będę musiał zobaczyć, które tam misje są, żeby odblokować tą misję z Hailey. Myślę, to ten. Nie chyba wiem, jaka to jest następna. Studni.
Co powiecie na jakiś mniej chaotyczny sposób rozstrzygania sporów?
No i przy okazji ten. Ej, jak to mówić?
Gdzie? Po nich. Kurde, Roxxon i Underground rozniosą to miasto. Włamanie.
Włamanie.
Dobrze, że ludzie zgłaszają w apce prawdziwe problemy. Choć zdjęcia kotków też są spoko.
Ta.
Spider-Man? Poważnie? To tylko włamanie! Nie masz ciekawszych zajęć?
No weźcie. Okradać kogoś w święta? Nieładnie.
Co? Aha, rzuć. Źle patrzyłem, ty.
Mogę strzelać! Ze mną nie wygrasz! Wszystkich nas nie położysz!
Obym was więcej nie przyłapał na czymś takim!
Dobra, i tak zakończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do następnego.
No, zabrzmiało nieźle.
Elo.